Hej ludzie, siemano wam wszystkim, z tej strony Tivolt. Witam was w takim szybkim filmiku. Jeżeli w ogóle nie widzieliście wcześniej na Facebooku, chcę się wam pochwalić moim małym, ojej, kiciu. To jest moje zwierzątko. Kicia, pokaż się do kamery. To jest Kicia. W tej chwili jest w takim nastroju trochę, powiedzmy, zabawowym. Będzie sobie tutaj łaziła i drapała i skakała. Kicia. Dobra. W każdym razie, e, przed chwilą obej... Kocie. Obejrzałem sobie przed chwilą Ironmana trzy. Niedawno wyszedł na Blu-rayu, więc postanowiłem go sobie nabyć i obejrzeć ponownie. Kurwa, kocie, czemu mi ścierkę ściągasz ze stołu? Co ty robisz? E, postanowiłem obejrzeć go sobie ponownie, mimo iż byłem już w nim na kinie i to w dniu premiery, nawet na premierowym seansie. E, I słuchajcie, chciałbym się podzielić jedną pewną myślą. To jest bardzo szybki, bardzo impulsywny vlog, który wrzucę nawet chyba bez żadnej obróbki, po prostu żebyście go dostali, mieli, widzieli i znali. E, słuchajcie, mm, e, film o superbohaterach. Tak mnie tknęło i stwierdziłem sobie, uff, Boże, rozgrzewka przed moim dzisiejszym całym maratonem nagrywania materiałów na najbliższe dni. E, film o superbohaterach. Ja jestem wielkim, wielkim fanem filmów o superbohaterach. Być może to wiecie, być może nie. Zdecydowanie moim ulubionym jest Iron Man. Ja mówiłem o tym wielokrotnie, myślę, że wszyscy moi znajomi i dookoła wszyscy wiedzą, szczególnie Hanta. Pozdrawiam cię, Hanta, jeśli to widzisz. Batman, Superman najnowszy, na którym też byłem w kinie, właśnie Iron Many od jedynki aż do trójki, każdy oglądałem parę razy, tak samo Avengersi, Thor, Kapitan Ameryka, Hulki i tak dalej, i tak dalej. Komiksów nigdy nie dane było mi czytać, ani nie zagłębić się w nie w jakimś większym stopniu, ale nie zmienia to faktu, że... Czekajcie. Dobrze, wybacz. <laughs> Musiałem sprawdzić, czy mikrofon działa. Nie zmienia to faktu, że strasznie lubię tych superbohaterów. Czy to właśnie jeszcze Batman jest na przykład. E, zawsze oglądałem X-Menów, oglądałem właśnie X-Menów filmy, Spidermana też. E, jara mnie to, po prostu mnie to jara. Znam osoby, których takie filmy po prostu, wiecie, e, nie, nie satysfakcjonują ze względu na to, że są głównie durne, wiecie, wybuchy, pościgi, za, zakłamane zasady fizyki, pierdoły totalne, takie, takie powiedzmy trochę głupkowate filmy. To są filmy dla specyficznych osób, które to lubią, ale ja chciałbym z wami trochę popolemizować. Zadam w tym filmie, krótkim vlogu ogólne pytanie i chciałbym, żebyście podyskutowali w komentarzach, a ja będę się tam też udzielał. A moje takie wstępne zdanie chciałem wam przedstawić teraz. Otóż, co mnie kręci w filmach o superbohaterach? I dzisiaj odczułem to tak, tak, tak zdecydowanie. Co mnie w ogóle kręci w większości takich filmów, gdzie są jakieś supermoce, fajne rzeczy, świat inny niż nasz. E, kręci mnie to, że oglądając taki film przez te dwie godziny czuję się tak, jakbym ja mógł być bohaterem tego filmu. Dosłownie przez te dwie godziny mam przeczucie, Kocie, nie baw się swoją kuleczką. Przez te dwie godziny mam przeczucie, jakby uniwersum, w którym możliwe jest zbudowanie zbroi Ironmana, w którym możliwe jest bycie takim właśnie superherosem i walczenie ze złem, jest prawdziwe i być może nawet, że ja jestem w stanie być takim herosem. Strasznie mnie to nakręca, strasznie mi się to podoba i dzisiaj odczułem to zdecydowanie. Po prostu gdy film się kończył, gdy Tony Stark tam wypowiada pewne kwestie, jakie wypowiada, nie będę tutaj spoilerował, to po prostu przeszła taka myśl, o, zajebiście byłoby być takim Iron Manem. I ja tak mam ciągle. Oglądałem nawet Bleacha, anime. Miałem to samo, kurwa, bycie Shinigami, to napierdalanie się mieczem. To samo mam po wszystkich filmach. No może nie po tak, takich właśnie filmach z superbohaterami. Batman, Superman. To wszystko mnie strasznie jara i to jest dla mnie po, sposób na powrót do dzieciństwa. Kiedy się oglądało bajki, kiedy się biegało z kolegami po osiedlu, napierdalało na przykład kijami po głowach, kurwa, na karetkę trzeba potem dzwonić. Nie, dobra, ja aż takich hardkorowych przypadków nie miałem, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Chodzi o cały motyw uświadomienia sobie, chociaż takiego chwilowego na czas filmu przeniesienia się w jakby realia, które pozwalają nam myśleć, że superbohaterowie, supermoce, bogowie nordyccy i tak dalej, i tak dalej, że to wszystko jest prawdziwe, że to wszystko jest możliwe i naprawdę gdzieś tam być może jest szansa życia w świecie, który będzie trochę ciekawszy niż nasz. I właśnie te filmy, te komiksy, te postaci, ci bohaterowie, aktorzy, którzy ich grają, pozwalają mi tak magicznie, powiedzmy, przenieść się w takie realia i strasznie mnie to jara, dlatego ja fanem filmów o superbohaterach jestem i będę wiecznie. Czekam na Avengersów drugich, trzecim, kolejnego Supermana, Spidermana, kurwa wszystko, jara mnie to straszliwie, ponieważ jak wiecie, w filmach typu ostatnio oglądałem Czarnego Łabędzia po raz pierwszy, to przez cały film takie ja pierdolę, what? Coś? Dosłownie, dosłownie takie były moje reakcje, kiedy widziałem, co się tam dzieje. Czarny Łabędź, film o balecie, ale całkiem spoko, bardzo schizowy, polecam. To jest taki typ reakcji, kiedy znowuż oglądam filmy z jakąś zawiłą fabułą, myślę, kurwa, jak to jest, jak, czy nie wiem, jakieś filmy typu Ocean's Eleven, jak oni tą akcję odjebali, jak oni to zrobili, wszystko, że im to wyszło i potem oni odkrywają wielki plan, czy nie wiem, Sherlock Holmes, który też oglądałem, oglądałem ostatnio cały serial Sherlock, ten brytyjski, w ogóle odgadnięcie, jak te morderstwa są przeprowadzane i tak dalej. To jest jeden typ wrażeń z filmu, analizowanie tego i wsiąkanie w fabułę. Kiedy oglądam film o, super, o superbohaterach, ogólnie filmy akcji, to to jest po prostu takie poczucie zajebistości, fajności, którego po prostu nie daje mi nic innego, jeżeli chodzi po, po prostu o filmy. Czytanie książek nie pozwala mi się tak wczuć, bardziej do mnie przemawia obraz, bardziej do mnie przemawia to, że jeżeli mamy Roberta Downeya juniora, który swoją grą aktorską przekazuje nam postać Tony'ego Starka w jakimś tam pewnym wyobrażeniu jego, i reżysera, to pozwala mi bardziej podziałać moją wyobraźnią i bardziej się w to wszystko czuć, ponieważ ja czasami nie lubię być zmuszonym do obrazowania sobie jakiejś sytuacji, wolę zobaczyć tak, jak to mniej więcej powinno wyglądać, w sensie, nie wiem, czytam książkę, jest opis miejsca, nie? Ja sobie wyobrażam to miejsce, wszystko spoko, to jest taka moja, powiedzmy, tymczasowe miejsce akcji, a patrzę na przykład później na film, który jest zrobiony raczej we współpracy z tym, kto pisał tą książkę i tak dalej, chyba że jest kurwa Dragon Ball, który był zjebany na maksa. Um, to pozwala mi to bardziej sobie uzmysłowić, jak to tak naprawdę wyglądało i bardziej się wtedy wczuć. Dlatego ja jestem z tych ludzi, którzy wolą filmy od książek i to jest trochę głupie, słabe, nie wiem. E, w każdym razie, czy wy ludzie, ludzi, czy wy ludzie lubicie filmy o superbohaterach? Wyraźcie swoją opinię w komentarzach, ja już wam wszystko powiedziałem, jarają mnie strasznie, będę czekał na wszystkie następne. I chciałem poznać waszą opinię. Czy lubicie film o superbohaterach? Jeżeli tak, to dlaczego? Za co? Może za to samo co ja, a może za to, kurwa, nie wiem, lubicie wybuchy, bo widzicie, że jak kolor płomienia zielony, to znaczy, że cynk się pali. E, nie, to nie cynk. Hanta, nie besztaj, proszę. Um, i, I tak dalej. Jeżeli nie lubicie filmów o superbohaterach, też możecie to zaargumentować. Kiedy znajdę chwilę przy moim obecnym maratonie nagrywania, postaram się odpowiedzieć na wasze komentarze. Dzięki za oglądanie filmu. Jeżeli się podobało, jeżeli chcecie więcej takich szybkich vlogów z przemyśleniami, które mnie dopadną w dowolnym momencie, dajcie znać w komentarzach i właśnie pokażcie to łapą w górę. Dzięki za oglądanie. Ja manualnie wyłączę nagrywanie. Trzymajcie się, hej!